Hejka wszystkim! Tutaj! W dzisiejszym odcinku standardowo już na tym kanale w okresie przedświątecznym będzie bożonarodzeniowa mapka. Czy jesteście już gotowi na świętego Mikołaja? Czy macie już choinkę, czy macie dla niego już ciastka i gorące mleczko? Jeżeli tak, piszcie w komentarzu, że jestem przygotowany. Jeżeli nie, piszcie, że jeszcze nie. A my w tym odcinku dowiemy się, jak bardzo jestem ja przygotowana na podróż ze świętym Mikołajem. Mam nadzieję, że pójdzie dobrze, ale jeżeli jesteście ciekawi, żeby się sami przekonać, co mi wyjdzie, co mi nie wyjdzie, to dajecie. Ej, patrzcie, to jest Roblox Express. Ostatnio na jednym z odcinków z Werką Aferką, chyba jak grałyśmy w Grincha, tutaj wam gdzieś go podepnę, rozmawiałyśmy właśnie z Weroniką, że ona lubiła ten Świąteczny Ekspres, jak... Boże, jak się to nazywało? Nie pamiętam właśnie ten film. Ciągle zapominam nazwy. Patrzcie, a tutaj mamy jajowe wynogi. Nie, nie chcę tego kupować. Dobra, powinniśmy... Aha, musimy sobie wybrać. Tam jest 0 graczy. No to chodźmy tu, gdzieś jacyś są. Jezus, jak pięknie! Konduktora mamy. Patrzcie, jaki piękny wagonik. Tutaj można opuścić. I to są ludzie już jacyś. Czy ja mogę... Ja mogę się dosiąść. Nie, ja nie chcę być tyłem do jazdy, ja wolę być przodem. W sumie nie wiem, skąd jest ciuchcio. W sensie, gdzie jest przód? Nieważne. Okej, no i zaczyna się. Zwiększy głośność, aby uzyskać najlepsze wrażenia. Ale mam głośno. Nie chcę głośniej, bo nie słyszę samych siebie. Łańcuch tu jest! Wesołych świąt! Gdzie on jest? Skąd on to mówi? Wystawiłem trochę mleka i ciastek dla świętego Mikołaja. Patrzcie. Daj spokój, Mikołaj nawet nie istnieje. Czemu psujesz wszystkim zabawę? Fredrika. To są prezenty już, patrzcie. Mów za siebie. Popieram, popieram, trzeba wierzyć. Chłopaki, czasami najbardziej prawdziwe rzeczy w życiu to rzeczy, których nie mogę, za szybko. Jeśli wkrótce nie pójdziemy do łóżka, Mikołaj nie przyjdzie, czyli trzeba się położyć spać. <gasps> Dom się trzęsie. Co się wydarzyło? Co się dzieje na zewnątrz? Co to jakaś burza? Nie jestem pewien, chodźmy to sprawdzić. Gdzie w ogóle jest ten łańcuch? On zawsze stoi z nami. Dobra! Fajnie, że w kolejnym odcinku będzie łańcuch. W tamtym z Werką Aferką też był łańcuch. Wszyscy na północnym stopniu. Ekspres polarny. O, ekspres polarny. Co to ma być? Przybył do nas ekspres polarny. No nie, i mamy znowu pałę. Łańcuch, hello! To jest Roblox Express. Idziemy zobaczyć świętego Mikołaja na biegunie północnym. No nie wiem, powinniśmy iść do łańcucha?
Łańcuch. To jest jedyna w swoim rodzaju okazja dla was, dzieci. Ja tam wchodzę. Nie czekam nawet na was. Jaka ładna lokomotywa. Zobaczcie, ile tu ma zegarków. Wyjdźcie, będę was krył. Och, nie wiem przed czym, nie wiem przed kim. Ale dobra, dzięki łańcuch. Witamy na pokładzie, przed wami długa podróż. Zanim przejdziemy dalej, dam ci twoje złote bilety. O matko, dostaniemy złoty bilet. Nie możesz go zgubić, inaczej nie będziesz mógł wrócić z nami. O nie, i zostaniemy na północnym biegunie. Czekajcie, w tą stronę jedziemy, to ja chcę usiąść tędy. Musi być wam zimno, czas na gorącą czekoladową imprezę. Matko Boska, w Grinchu też było tak. I mam złoty bilet. I mam czekoladę. Rozgrzej się. Ale jaja. Tam jak grałyśmy z Werką Aferką w Grincha, też była czekolada gorąca. I w ogóle też możecie zobaczyć jej odcinek, który był tego samego dnia, jak robiłyśmy największego bałwana na świecie. Też wam go tutaj gdzieś podepnę. Pokażcie mi ten złoty bilet. Ładny. Pięciogwiazdkowy. Dobra, napiłam się już. To było pyszne, dziękuję. Ja zostaję z tą czekoladą. Ogólnie jest mi dzisiaj chłodno. Mamy strasznie zimno na dworze. Co się stało? Przepraszamy dzieci, wygląda na to, że w coś uderzyliśmy. No nie, i się musimy zatrzymać? Co się dzieje? Chodźmy zobaczyć, co to jest. Dobra. Idziemy. Chowam czekoladę, żebym się nie oblała. No nie wierzę w świętego Mikołaja. Ho, ho, ho! Wesołych świąt! Czemu on jest jakiś taki zakapturzony, jakby był zły, opętany, niedobry jakiś, co? To jest święty Mikołaj! Idziemy do twojego warsztatu. Zmień ustawienia. Przepraszam dzieci, w tym roku nikt nie może wejść na... Co? Przepraszamy pana, dlaczego tak jest? Nikt nie może tam chyba wejść w tym roku. Ponieważ... Jakinda P... Nie rozumiem. Upewnię się, że Boże Narodzenie było zrujnowane dla każdego dziecka na świecie. O nie, dzieci, szybko z powrotem do pociągu. Mówiłam, że oszalał, że to jest zły święty Mikołaj. Wracamy. Pokonaj złego renifera. Dawajcie, chodźcie tutaj, mamy po to pałki. No ja sama wszystkich nie pokonam. Chodźcie, pomagajcie. Czemu złe renifery to złe renifery go porwały? <gasps> Dostałam od renifera, kopnął mnie. Ja mam. Dawaj, dawaj. O, co to tak go wysadziło? No dobra, gin już. Pokonaliśmy. Okej. Znaleźliśmy się tutaj. Co się stało z Mikołajem? Zły święty Mikołaj przejął biegun północny. Dobrze mówiłam. Plus 100 zdrowia. O nie, to kosztuje. Musimy dostać się na biegun północny. Jeśli nie, nie będzie świąt Bożego Narodzenia ani prezentów dla świata. W sensie, no nikt nie dostanie na całym świecie prezentów. Musimy się tam dostać szybko. Jak długo jeszcze? Za chwilę przyjedziemy. Przygotuj dzieci! Raczej przygotujcie się dzieci miało być. Jak mam przygotować dzieci?
Dobra, i okej, jesteśmy. To tyle, ile pociąg nas zabierze. Ale tutaj jesteśmy przy wyjściu na biegun północny. Patrzcie. Zorza polarna nawet jest. Dlaczego są dwie dziury? No nie, jedna jest dobra, jedna jest zła. Wygląda na to, że zły Mikołaj zostawił pułapkę. No ja nie chcę zginąć, bo będę musiała płacić robuxy. Wybierz dziurę, przez którą przejdę. Patrzcie. Dobra, za 35 robuxów. Oj! Uwielbiam historię. Jesteśmy tak blisko. Czy nie? Nie. Dopiero zginęłam. Okej, przejdźmy. Mijaj lodowe góry. Jak mam mijać lodowe góry, jak po nich skaczę? Hello! Kto to pisał? No nieźle. Mam nadzieję, że więcej takich pułapek nie będzie. Pomij obbi. No nie gadajcie, że w drugą stronę. Co to ma być za skamerska gra znowu? Dobra, czekajcie, może zdążę. Ojoj. Zaczynam odczuwać serio mocną presję czasu. Dobra. I czy ja będę musiała sama pokonać złego świętego Mikołaja? To jest nie fair. W którą stronę ja mam iść? W końcu, no. Musimy być cicho i znaleźć Mikołaja, zanim z kimś... Jak się tu zakradniemy? Po prostu chodź za mną i nie wychylaj się. Dobra, dobrze, że nas przeniosło, bo się w sumie zrespiłam i nie wiedziałam, w którą stronę mam iść. Wypadłam z obiegu. To miejsce jest puste. Nie widzę żadnych elfów. Prawdopodobnie są zamknięte w pokoju z prawdziwym Mikołajem. Musimy ich znaleźć i uratować! Ratujemy święta znowu, again. <gasps> Święty! No clip. <laughs> Wygląda na to, że mamy bandę niegrzecznych dzieci. Powiedziałem, nie ma żadnych gości na północnym biegunie. Teraz umrzyj, pokonaj złego... Patrzcie, no i już dostałam. No ja sama ich nie pokonam. Patrzcie, no i nawet tu nic mu nie zadaję. No nie, no sama to bez sensu. A mogę coś kupić? No nie, no nie pokonam ich. No, nikt nie przeżył. No i dobra. No tutaj się nie da przyjść samemu. Kurczę, niedobrze. No szkoda, no, nie dowiemy się, czy pokonaliśmy świętego Mikołaja. Uznajmy to za złe zakończenie, że pomogliśmy złemu świętemu Mikołajowi. No trudno, no. No nie da się przejść bez pomocy innych osób. A może być ciężko, żeby inne osoby ze mną dotrwały do tego miejsca, bo będzie trzeba znowu zapłacić pewnie robuxy, a nie każdy chce wydawać je na grę. To wszystko, co miałam dla Was w dzisiejszym odcinku, ale się nie przejmujcie, bo na pewno będą kolejne. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, no i też dać bardzo dużo łapek w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco, żeby było więcej takich filmów na tym kanale i po najważniejsze, żebyśmy następnym razem wybierali takie mapki, w których mogę sama przyjść I się nie da przyjść. Tak. Standardowo, jeżeli podobają Wam się rzeczy, które mam na sobie, to wbijajcie na milusierzeczy.pl. Tam je odnajdziecie, tam je możecie zakupić. To jak? Widzimy się następnym razem. Pa!